Oto kolejne trzy ciekawostki z Dead by Daylight. Zapraszam do oglądania. Czy widzieliście, że na mapie Nostromo jest sześć spawnów zwłok? Przy jednym z tych spawnów zwłok macie stuprocentową szansę, kiedy kucniecie, przy tych zwłokach oczywiście, oraz klikniecie lewy przycisk myszy, zdobę- zdobędziecie kartę, która służy do zhakowania terminalu. Kiedy wpiszecie kod, który zaczyna się od lewo, dół, góra, prawo, hakujecie oczywiście terminal, w którym później oczywiście otworzą się tajemnicze drzwi do tajemniczego pokoju. W tym pokoju jest skrzynka ze specjalnym itemkiem. Nie powiem wam, co jest tym specjalnym itemkiem, będziecie musieli sami się przekonać. Czy widzieliście, że na mapie Uschnięta Wyspa w mainie jest parę plakatów nawiązujących do, moim zdaniem, niektórych postaci? Pierwszy z nich jest plakat nawiązujący do Hillbilly'ego. Drugi z nich, tych plakatów bardziej, jest nawiązujący do oczywiście naszego ukochanego Pana Ciemności. A na górze tutaj w tym miejscu jest nawiązanie do Dredge'a. Ogólnie w każdym meczu plakaty są kompletnie inne. Mogą być na przykład chyba nawiązanie do Left four Dead albo do innych rzeczy. Na przykład Rejci zdaniem, bo u Rejci jest tutaj inny plakat, Rejci zdaniem jest tutaj Left four Dead. Na tej mapie, w tym oto miejscu, macie podpis Mikaeli oraz Sable. Jest tutaj, ponieważ to jest mapa Sable oraz wspomnienia jej. Oczywiście nie zapomniała o swojej ukochanej, rudej przyjaciółce. To na tyle z dzisiejszych ciekawostek. Dziękuję za oglądanie oraz zapraszamy na naszego Twitcha, Grafinka sto dziewięćdziesiąt oraz Rejciam. Także zapraszamy na naszego Discorda, link w komentarzu. Pa, pa i do zobaczenia.